Siemanko, z tej strony IMEEPL, a w dzisiejszym odcinku gram sobie w Brawl Stars i będziemy dzisiaj bijali pucharki na moim nowym koncie. Także subskrybujcie mój kanał, lecimy po 30 subskrypcji do końca roku i zaczynamy. Dzisiaj będziemy chcieli wbić każdą postać na piątą rangę i Brawl Ball. Także zaczynamy. Następny filmik z tego konta to będzie chyba opening do 12 poziomu od 8, a na głównym koncie chyba mam 35 lub 36, więc tutaj będzie od 36 do 41. Będą dwa megaboxy, bo na głównym koncie mam karnet płatny. Na tym koncie niestety mam zablokowaną kartę kredytową, więc już nie mogę. Mam już pomysł na specjal na 40 subskrypcji lub 30, czyli po prostu piosenka. Bo jest takie fajne miejsce u mnie na osiedlu, gdzie można zrobić piosenkę na temat eliminowania menelstwa. Oczywiście, że to nie jest tak, że ja obrażam meneli. Po prostu ludzie w tamtym miejscu na meczach, bo to jest boisko, no tam ludzie piją po prostu piwo. I żeby po prostu mi chodzi, żeby nie pili tego piwa. Bo nikt nie lubi pić piwa, ewentualnie dorośli. Choć no, czasem dzieciom się zdarzy pomylić to ze tym alkoholem, ale nie zmieniajmy tematu. I Pamiętacie? 25 lajków nagrywam dis, ale nie wiem na kogo. Wygraliśmy. Znaczy, nie wiem, na kogo dis nagrać. A mogę nagrać na tych, których nie lubię. Czyli na przykład na Narcyza. Idealny by był dis. Dzisiaj chyba odpalę streamka, ale jeszcze nie wiem, gdzie będziemy wbijali misję, bo dzisiaj ogólnie chcę to blokować i to, żeby potem na tym zagrać do i zrobić dwie te, żeby mieć 200 żetonów z tego. Z tego konta odcinki mniej więcej będą co 2 tygodnie, bo na poprzednim koncie na tym telefonie były bardzo fartowne, bo miałem około 2500 pucharków, to miałem 23 zadymiarzy. Tak. Dobrze, no. No i Nani już niedługo będzie. Także następny odcinek może być, gdy się pojawi Nani lub gdy się pojawi inna postać. Nie no, gdy wbiję na przykład 500 pucharków i zrobię ten opening. <clears throat> Ale czy zrobię cięcie? Tą grę wygraliśmy. I to już wbita na piątą rangę. Teraz Shelly mam na czwartej mocy, więc powinno być dosyć szybko. A więc zrobię cięcie. Brawl Ball jest odblokowany, że wybierz. Zmieniamy na oczywiście solówki. Na tym koncie będę raczej grał solo lub trójki. Nie tak jak na drugim, choć teraz trochę lepiej mi się gra trójki niż duo.
Winning!
Shelly wbita na piątą rangę.
Let's go get him.
Także został nam tylko Colt. Także wbiliśmy. Nawet mogę odebrać monety, więc odbiorę. Mówiłem od 8 jakoś to zrobimy do 14. I to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i pa pa.